Posłowie, pisarze, Persowie, ludzie z Erek, z Babilonu, z Suzy to jest Elamici 10, i reszta narodów, które uprowadził wielki i dostojny Asnappar i osiedlił je w miastach Samarii i wreszcie krain transeufratejskich, i dalej. 11. To jest odpis listu, który oni posłali do niego, do króla Artakserksesa słudzy twoi, mężowie z Transeufratei. Otóż, 12, niech król przyjmie do wiadomości, że Żydzi, którzy od ciebie wyszli i przybyli do nas, do Jerozolimy, odbudowują to buntownicze i niegodziwe miasto, naprawili mury i fundamenty domów są założone. 13. Otóż, niech król przyjmie do wiadomości, że jeżeli to miasto będzie odbudowane, a mury jego naprawione, to oni podatku, daniny ani cła nie uiszczą i to w końcu królom przyniesie szkodę. 14. Otóż, ponieważ mamy obowiązki wobec dworu i nie przystoi nam patrzeć na ograbianie króla, dlatego posyłamy królowi to powiadomienie. 15. Niech poszukają w kronikach twoich przodków, a znajdziesz w nich wiadomość, że to miasto jest miastem buntowniczym, które przynosi królom i prowincjom szkodę, a rozruchy wznieca się w nim od dawien dawna, dlatego zburzone zostało to miasto. 16. Powiadamiamy króla, że jeśli to miasto będzie odbudowane, a mury jego będą naprawione, wtedy działów Transeufratei mieć nie będziesz. 17. Król przysłał takie rozstrzygnięcie komendantowi Rehumowi, pisarzowi Szimszajowi i pozostałym ich towarzyszom, którzy mieszkają w Samarii i w pozostałych krainach transeufratejskich. Pozdrowienie. I dalej, 18. Dokument, któryście nam przysłali, został przede mną w przekładzie odczytany. 19. Przeze mnie został wydany rozkaz, by szukano i znaleziono, że to miasto od dawien dawna przeciwko królom powstaje, a bunt i rozruchy w nim są wzniecane. 20. I królowie potężni panowali nad Jerozolimą i rządzili całą Transeufrateą. I odstawiano im podatek, daninę i cło. 21. Zatem wydajcie zarządzenie, by powstrzymać tych ludzi, to miasto nie ma być odbudowane, dopóki taki rozkaz nie będzie wydany przeze mnie. 22. A strzeżcie się, by nie dopuścić się w tym zaniedbania, ażeby nie wzrosła strata na szkodę królów. 23. Wtedy skoro odpis dokumentu króla Artakserksesa został przeczytany przed komendantem Rehumem, pisarzem Szimszajem i ich towarzyszami, poszli oni pospiesznie do Żydów w Jerozolimie, by pod groźbą użycia siły zakazać im dalszej pracy.
24. Już kiedyś stanęła praca nad Domem Bożym w Jerozolimie i przerwano ją aż do drugiego roku panowania Dariusza, króla perskiego. 1. Wtedy Aggeusz i Zachariasz, syn Iddo, prorocy, ogłosili Żydom w Judzie i w Jerozolimie proroctwo w imieniu Boga Izraelskiego, który nad nimi czuwał. 2. Zatem Zorobabel, syn Szealtiela, i Jozue, syn Josedaka, zabrali się do rozpoczęcia budowy domu Bożego w Jerozolimie, a z nimi byli prorocy Boga, którzy ich zachęcali. 3. Wówczas przyszedł do nich Tattenaj, namiestnik Transeufratei, i Sztarboznaj oraz towarzysze ich i takim mówili: kto wam kazał dom ten budować i to oszalowanie wykończyć? 4. Następnie tak ich pytali, jak się nazywają ludzie, którzy wznoszą tę budowlę? 5. Ale oko Boga ich czuwało nad starszyzną żydowską, tak że ich tamci od budowania nie powstrzymali, ażby po nadejściu doniesienia do Dariusza doręczono dokument w tej sprawie. 6. Odpis listu, który Tattenaj, namiestnik Transeufratei, i Sztarboznaj oraz towarzysze jego, Persowie w Transeufratei, posłali do króla Dariusza. 7. Posłali do niego doniesienie, w którym tak było napisane: królowi Dariuszowi wszelkiego szczęścia. 8. Niech król przyjmie do wiadomości, żeśmy się udali do domu Boga Wielkiego w krainie judzkiej. Jest on odbudowywany z kamienia ciosowego i drzewo przykłada się do ścian. Ta robota jest starannie wykonywana i posuwa się naprzód. 9. Wtedy zapytaliśmy owych starszych, mówiąc do nich tak: kto wam kazał dom ten budować i to oszalowanie wykończyć? 10. Również pytaliśmy ich o ich imiona, by cię powiadomić. To też podajemy imiona mężów stojących na ich czele. 11. I odpowiedzieli nam w sposób następujący: myśmy sługami Boga nieba i ziemi i odbudowujemy dom, który niegdyś wzniesiony stał przez wiele lat, a wielki król izraelski zbudował go i wykończył. 12. Ponieważ jednak przodkowie nasi rozgniewali Boga niebios, wydał ich Chaldejczykowi Nabuchodonozorowi, królowi babilońskiemu. On zburzył ten dom, a lud uprowadził do Babilonu. 13. Ale w pierwszym roku panowania Cyrusa, króla babilońskiego, kazał ten król odbudować ten dom Boży. 14. Również co do złotych i srebrnych sprzętów domu Bożego, które Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie i przeniósł je do świątyni w Babilonie, to król Cyrus wydobył je ze świątyni w Babilonie i wręczył je pewnemu mężowi, imieniem Szeszpassar, którego ustanowił namiestnikiem. 15, i któremu rzekł: weź te sprzęty, idź złożyć je w świątyni w Jerozolimie, a dom Boży ma być odbudowany na dawnym miejscu. 16. Zatem ów Szeszpassar przyszedł i założył fundamenty domu Bożego w Jerozolimie. Odtąd aż do dziś buduje się go, lecz jeszcze nie jest on ukończony.
17. A teraz, jeśli się królowi podoba, niech przeprowadzą poszukiwania w skarbcach królewskich, tamże w Babilonie, czy rzeczywiście został przez króla Cyrusa wydany rozkaz odbudowy tego domu Bożego w Jerozolimie, a rozstrzygnięcie królewskie w tej sprawie niech nam przyślą. 1. Wtedy król Dariusz kazał szukać w babilońskiej bibliotece, w której przechowuje się też skarby. 2. I znaleziono w Ekbatanie, twierdzy w prowincji Medii, pewien zwój, w którym tak było napisane, zapisek historyczny. 3. W roku pierwszym panowania króla Cyrusa tenże król wydał taki rozkaz: sprawa domu Bożego w Jerozolimie, dom ten ma być odbudowany jako miejsce dla zabijających ofiary krwawe i dla składających Bogu ofiary spalane. Długość jego 60 łokci, szerokość jego 20 łokci, wysokość jego 30 łokci. 4. Układów z kamienia ciosowego 3, i z drzewa układ 1. Koszty będą pokryte ze skarbu królewskiego. 5. Również złote i srebrne sprzęty domu Bożego, które Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie i przeniósł do Babilonu, zwróci się, także one powrócą na dawne miejsce do świątyni w Jerozolimie i będą złożone w domu Bożym. 6. Zatem Tattenaju, namiestnik Transeufratei, Sztarboznaju, wraz z waszymi towarzyszami perskimi w Transeufratei trzymajcie się z dala od tego miejsca. 7. Pozwólcie namiestnikowi Żydów i starszyźnie żydowskiej pracować nad tym domem Bożym. Niech odbudują ten dom Boży na dawnym miejscu. 8. Wydaje rozporządzenie, jak macie się odnosić do owej starszyzny żydowskiej przy budowie owego domu Bożego. Mianowicie, z dochodów królewskich, płynących z podatku Transeufratei, dokładnie bez zawieszenia mają być owym mężom wypłacone koszty. 9. A jeśli potrzeba też cielców, baranów i jagniąt na całopalenia dla Boga niebios oprócz pszenicy, soli, wina i oliwy według żądania kapłanów w Jerozolimie, ma im to być niechybnie co dzień dostarczane. 10. Aby oni składali miłe ofiary Bogu niebios i modlili się za życie króla i jego synów. 11. I wydaje rozporządzenie, jeśli ktoś przekroczy ten rozkaz, to z domu jego wyrwana będzie belka, a on zawiśnie do niej przybity, dom zaś jego za to będzie zamieniony na rumowisko. 12. A Bóg, który tam zgotował przybytek dla imienia swego, niech wraz z ludem straci każdego króla, który ośmieliłby się przeciwdziałać, burząc ten dom Boży w Jerozolimie. Ja, Dariusz, wydałem ten rozkaz, niech będzie on dokładnie wykonany. 13. Wtedy dokładnie tak, jak rozporządził król Dariusz, postąpili Tattenaj, namiestnik Transeufratei, Sztarboznaj i ich towarzysze.
14. A starszyzna żydowska budowała z powodzeniem dzięki proroctwu Aggeusza proroka i Zachariasza, syna Iddo, i doprowadzili budowę do skutku, zgodnie z rozkazem Boga Izraelskiego i z rozporządzeniem Cyrusa i Dariusza oraz Artakserksesa, króla perskiego. 15. I dom ten był gotowy na 23 dzień miesiąca Adar, był to rok szósty panowania króla Dariusza. 16. I Izraelici, kapłani, Lewici i reszta wysiedleńców radośnie obchodzili poświęcenie tego domu Bożego. 17. I na poświęcenie tego domu Bożego ofiarowali 100 cielców, 200 baranów, 400 jagniąt, a jako ofiarę przebłagalną za całego Izraela 12 kozłów według liczby pokoleń izraelskich. 18. I do służby Bożej w Jerozolimie ustanowili kapłanów według ich oddziałów, a lewitów według ich ugrupowań, zgodnie z przepisem Księgi Mojżeszowej. 19. 14 dnia miesiąca pierwszego wysiedleńcy obchodzili Paschę. 20. Lewici bowiem jak jeden mąż oczyścili się, wszyscy oni byli teraz czyści i zabili baranki na Paschę dla wszystkich wysiedleńców, dla braci swoich kapłanów i dla siebie. 21. I spożyli Paschę Izraelici, którzy wrócili z wygnania, oraz wszyscy, którzy od nieczystości narodów tego kraju odwrócili się ku nim, by szukać Pana, Boga Izraelskiego. 22. I przez 7 dni radośnie obchodzili święto Przaśników, gdyż Pan rozradował ich, zwracając serce króla Aszszuru ku nim, by ich wspierał przy pracy około domu Boga, Boga Izraelskiego. 1. Po tych wydarzeniach wystąpił za panowania Artakserksesa, króla perskiego, Ezdrasz, syn Serajasza, syna Azariasza, syna Hilkiasza, 2, syna Szalluma, syna Sadoka, syna Achituba, 3, syna Amariasza, syna Azariasza, syna Johanana, syna Azariasza, syna Achimaasa, syna Sadoka, syna Achituba, syna Amariasza, syna Merajota, 4, syna Zerachiasza, syna Uzziego, syna Bukkiego, 5, syna Abiżuj, syna Pinchasa, syna Eleazara, syna Arona arcykapłana. 6. Ten to Ezdrasz wyszedł z Babilonu, a był on uczonym, biegłym w prawie mojżeszowym, które nadał Pan, Bóg Izraelski. A ponieważ ręka Pana, Boga jego, nad nim czuwała, spełnił mu król wszelkie jego życzenia. 7. Wyszła również w siódmym roku panowania króla Artakserksesa gromada Izraelitów, kapłanów, lewitów, śpiewaków, odźwiernych i niewolników świątyni do Jerozolimy. 8. I przybył Ezdrasz do Jerozolimy w miesiącu piątym, był to siódmy rok panowania tego króla. 9. Albowiem pierwszego dnia miesiąca pierwszego nastąpił początek podróży z Babilonu, a pierwszego dnia miesiąca piątego przybył Ezdrasz do Jerozolimy, ponieważ łaskawa ręka Boga jego nad nim czuwała.
10. Ezdrasz bowiem mocno postanowił badać i wykonywać prawo pańskie oraz uczyć w Izraelu ustawy i ładu. 11. A oto odpis dokumentu, który król Artakserkses wręczył Ezdraszowi, kapłanowi i uczonemu, znawcy słów przykazań Pana i jego ustaw dla Izraela. 12. Artakserkses, król królów, Ezdraszowi, kapłanowi, znawcy prawa Boga niebios. Załatwiono. Otóż, 13. Przeze mnie został wydany rozkaz, każdy z narodu izraelskiego, z kapłanów jego i lewitów w moim państwie, który ma zamiar iść z tobą do Jerozolimy, niech idzie. 14. Albowiem przez króla i jego 7 radców jesteś wysłany, by na podstawie prawa Boga Twego, które posiadasz, zbadać stosunki w Judzie i w Jerozolimie. 15, oraz by zanieść srebro i złoto, jakie król i radcy jego dobrowolnie złożyli Bogu Izraelskiemu, którego przybytek jest w Jerozolimie. 16, wraz z całym srebrem i złotem, jakie w całej prowincji Babel otrzymasz, razem z darowizną ludu i kapłanów, którą oni dobrowolnie ofiarują dla domu Boga swego w Jerozolimie. 17. Przeto za te pieniądze uczciwie zakupisz cielców, baranów, jagniąt oraz należne ofiary z pokarmów i płynów, aby je złożyć na ołtarzu domu Boga waszego w Jerozolimie. 18. A co ty i bracia twoi zechcecie uczynić z resztą srebra i złota, to czyńcie zgodnie z wolą Boga waszego. 19. I sprzęty, które przekazuje się tobie dla sprawowania kultu w domu Boga twojego, oddaj przed Bogiem w Jerozolimie. 20. A resztę kosztów na dom Boga twego, jakie wypadnie ci pokryć, pokryjesz ze skarbu.